Hej, witajcie z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Bloons T D sześć. Moi kochani, dzisiaj gramy na kolejnym modzie Grim Reaper od jeden trzy trzy zero Studios. Oczywiście pokazuję dosyć standardowo, więc zagramy sobie dzisiaj na jakiejś mapeczce. Nie wiem, jak on tu będzie miał zasięg, zakładam, że będzie miał okrągłe jak wszystkie e, małpki, powiedzmy. Więc spróbujmy zagrać sobie na potoku. Na potoku nie mamy jeszcze tutaj żadnych odblokowanych rzeczy, więc Grim Reaper myślę, że będzie tutaj całkiem fajnie wykorzystywany. On powinien być, jest tutaj, bardzo ładną ma ikonkę, co prawda większość ma ciało pokazane całe. Okej, nie mamy tu nic pokazane, to jest jakoś zepsute leciutko, więc dajmy go tu, żeby miał zasięg na całość. I mamy ulepszenia tak samo tutaj, jak ostatnio w przypadku doktorka. Reaper gains thirty percent more speed, czyli dostaje więcej speeda. Czyli nasza robota na razie standardowa, bierzemy, zarabiamy, robimy farmy i lecimy z tym tematem. Dobra. Więc zróbmy tak i pójdźmy sobie w te bananki. Yy, czy on ma zasięg? On bije bardzo powoli. O, bardzo, bardzo powoli bije. O kurczę, to będziemy musieli troszeczkę go zupgrade'ować szybciej. On to będzie co trzydzieści procent szybciej. tysiąc czterysta aż to kosztuje. Myślę, że powinniśmy od razu w to zainwestować, bo on bije bardzo powoli. Dobrze. Kolejny jest Infernal Flames. Bardzo śmieszne jest w ogóle, że mają tylko jedne ścieżki zawsze. Infernal Flames y, robi nam to, że widzi teraz y, zakamuflowane balony. With the flames from the... Aha, z ogniem. Aha, może, może atakować zakamuflowane balony z ogniem, ale to, że zakamuflowane tylko będzie ogniem zaatakował. Chwila, on atakuje bardzo powoli, on bije jednego balona naraz. Ej, on jest mega słaby. Ja muszę ten ogień zrobić. Aha, bo teraz nie widzimy ognia, bo jeszcze nie ma ognia. No dobra, wszystko jasne. No powiem wam, że to tak, tak bez rewelacji wszystko się rozwala na te... Bardzo kosztowny jest. Bardzo kosztowny. Dobra, dajmy Infernal Flames. Może to będzie dobre. Na trzecim tierze dziesięć tysięcy to jest sporo. Szybka śmierć. Um, Okej, czyli natychmiastowo niszczy y, balony... Y, jakie? The strongest, czyli najsilniejsze balony. Dobra, teraz on przynajmniej cokolwiek robi, bo jest w stanie wysadzać dwa trzy balony naraz. Więc no jestem w stanie to zrozumieć. No i oczywiście drugi tier, dwa razy ma przebicie jakby. Czyli zbija od razu niebieski i od razu czerwony. Ale czy on będzie w stanie? Nie będzie w stanie rozwalić wszystkiego. Dalej nie będzie w stanie rozwalić nie wiadomo ilu. Ostatniego jeszcze? No dwa powiedzmy. No może nie aż tak źle, ale też jakoś nie najlepiej. Powinniśmy zbudować sobie więcej farm, żeby tu móc w stanie być więcej robić cokolwiek, bo, bo Strasznie kosztowny jest. Strasznie jest kosztowny. tysiąc siedemset, tu robimy jeszcze ten upgrade i dobra. I możemy troszeczkę przyspieszyć. Co prawda on tu nie jest w stanie, jak mówiłem, robić nie wiadomo jakich kokosów, to jesteśmy w stanie przynajmniej częściowo tutaj coś zrobić. Dobra, lecimy z tym wszystkim. Potrzebujemy trzech tysięcy. Teraz fala nie jest zbyt ciężka. Dobra, dwa i pół. Jak już będziemy mieli tego, jak już będziemy mieli kolejny upgrade, to już będzie lepiej. Dobra, te tam, to, to nie jest na razie źle. Na razie nie jest jakoś wybitnie źle. Nie jest też jakoś wybitnie dobrze, ale no. Dobra, mam pierwsze targowisko, niech będzie. Pierwsze targowisko zaczyna sobie działać. Na razie mamy bardzo słabą sytuację i ekonomiczną, jeśli chodzi o obrażenia. Naprawdę bardzo, bardzo słabą. E, mógłbym postawić takiego kolejnego, ale on bije tylko po, on jest za tysiąc trzysta pięćdziesiąt, więc nie ma to większego sensu w chwili obecnej. Zastanawiam się, czy mu nie postawić jakiejś pomocy małej. W sumie to przydałoby się, bo on nie jest w stanie tego ogarnąć. On nie jest ani trochę w stanie tego ogarnąć. Mogę mu spowolnić czas. E, muszę się zastanowić, kogo powinienem mu tu dać, żeby był w stanie mu jakkolwiek e, pomóc realnie. Może z helikopterem. Helikopter, myślę, byłby ok. Tylko potrzebujemy upgrade na... Aha, nie jestem w stanie. <laughs> Dobra, to potrzebujemy jeszcze chwili, żeby zebrać pieniądze na helikopter. E, poczwórne rzutki, zaraz będzie pościg zrobiony, więc o, będzie sam latał. I dobra, on nam troszeczkę odciąży w chwili obecnej to, żebyśmy mogli w międzyczasie coś zarobić. Żebyśmy mogli tu kolejne farmy zrobić. Dobra, jest. Yy, pyk. Potrzebujemy dużo farm, bo potrzebujemy dużo zarobić, żeby oczywiście być w stanie ogarnąć, bo nawet nie wiem, ile kosztuje ostatni upgrade. Teraz bardzo byliśmy w stanie zarobić. Dobra, to do szesnastu tysięcy robimy rynek główny. Jest rynek główny. Dobra, ten jest w stanie ołowiane ogarnąć. Jest ten plus, powiedzmy. Czy to jeszcze gdzieś jedno zmieszczę? Jeszcze jedno zmieszczę. Dobrze, na trzy tysiące jest. Ten rozwala, to jest bardzo, bardzo przyjemne. Dobra, dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące, sześć tysięcy, siedem, dziewięć. Dobra, możemy zrobić mu upgrade. Fast Death. Uuu, okej. A czemu ten nie działa teraz? A, zepsuł się? Nie, jakby chyba na moment. Dobra, sprzedajemy cię, zawsze możemy cię postawić. No, teraz jego szybkość ataku jest zdecydowanie lepsza, o wiele lepsza. Szybka śmierć jest bardzo dobrym upgrade'em, jeśli chodzi e, o niego. Dalej mamy Bring Back the Dead, czyli przywróćmy nieumarłych. No on wygląda w sumie, on trochę jest taką ścieżką jakby pójście w nieumarłego. Dobrze, dalej. Ym, przyzywa... Summon Bloons from... A, przyzywa balony z nieprzebijalnej armii. Dobra, niech będzie. Gdzie? A, a, są, dobra, rzeczywiście przyzywa. Czyli korzysta z tej samej mocy, co po prostu mag. Okej, mag nekromanta. Dobrze, niech będzie w takim razie. I ostatni jest Rage of the Fallen, czyli yy, wściekłość upadłych. Powiedzmy, upadłych, no chyba tak można. Yy, Boostuje wszystkie y, sąsiednie wieże ze swoim szalonym krzykiem? Hmm, powiedzmy. Czy będzie to dobre, czy będzie to złe? Nie wiem. Musimy na razie uzbierać dużo pieniędzy, <laughs> żeby, żeby oczywiście to odblokować. Dobra, robimy to. O, Moab jak szybko poszedł, był rozwalony. Rzeczywiście ta moc szybkiego rozwalania to jest rzeczywiście moc szybkiego rozwalania. Tu mamy jeszcze jedno za szesnaście tysięcy do zrobienia. I teraz myślę, jesteśmy w stanie szybciej te pieniążki robić. Co prawda w międzyczasie moglibyśmy sobie zrobić jeszcze jedną albo dwie takie, myślę, farmy na spokojnie. Proszę bardzo. Jeszcze chwila. Raz, dwa, dobra. Teraz je na szesnaście tysięcy zupgrade'ować. Cyk. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna, jeszcze dobra, jest, pyk. No i teraz zbieramy pieniądze tak naprawdę. osiemdziesiąt cztery tysiące. Myślę, że do rundy sześćdziesiątej jakoś jesteśmy w stanie to uzbierać. To jest nawet wcześniej. Dobra, kolejny poziom, dziękuję serdecznie. pięćdziesiąty czwarty, dobra, mamy osiemdziesiąt cztery, jest. Yy, upadek. O kurde, no teraz ma taki dymek. Pff. <laughs> Ale tego Moaba wysadził. Powiem wam, że on jest bardzo śmieszny. Przez pierwsze trzy upgrade'y praktycznie, może dwa upgrade'y. Yy, ma się wrażenie, że on nie robi nic. On nie robi totalnie nic. Jest bardzo drogi, nie robi nic, ale oddaje później. Oddaje rzeczywiście później. I teraz zobaczcie, ile tych balonów tworzysz w ogóle. To jest też całkiem sporo. I on w ogóle, on ma tu zasięg, on nie ma tu zasięgu. On po prostu tak wybucha tutaj, pyk, widzi tego większego, pewnie ma większy hitbox czy coś. I po prostu je wysadza tam. O, a teraz nie był w stanie. Teraz był w stanie wysadzić. Czyli to nie jest do końca tego kwestia. No dobra, zobaczmy, jak to jest w stanie polecieć tutaj, bo wydaje mi się, że... O kurde, co jest? You have found a holy, holy cycle. Blessing... Blessings will follow? He? Co to za kosa? O, a, mam jakąś kosę! A chwila, czy on jest w stanie... Okej, czyli ma jeszcze moc y, haków kapitana, powiedzmy, z tego. Z małpki y, pirata. I teraz pytanie, co to robi? O kurde, jak dużo pieniędzy chciałbyś poświęcić? A, będzie większa szansa poświęcenia. No dobra, zróbmy sto pięćdziesiąt tysięcy, tyle ile mamy. O, jesteśmy pobłogosławieni! O, nie wiedziałem, że nieumarły może zostać pobłogosławiony. Ale okej. Czyli co teraz będziemy, rozumiem, lepsi jeszcze... O kurde. Te wybuchy wydaje mi się, że jeszcze są lepsze. Teraz tylko mógłbym go przestawić, żeby tu tworzył na przykład. Tak? I on będzie tu je teraz tworzył? Dobra, teraz tu je tworzy. No powiem wam! Spoko, moc yy, jakiegoś takiego ulepszenia siebie, jeszcze ta aura. Nigdy wcześniej nie widziałem żadnego moda, który miałby coś nowego, powiedzmy. Co prawda fajnie byłoby, gdyby te modele tutaj tych umarłych były inne. Wiadomo, to pasuje klimatycznie do tego wszystkiego. Ale no, jest naprawdę ciekawie. Czy ja mogę znowu tego zrobić, na przykład wpisać sto?
E, rozumiem. E, dziękuję. Failed. Ale to, no, to nie jest ważne, bo ja jakby mam cały czas to błogosławieństwo teraz, tak? Tak mam to rozumieć chyba. Bo jeśli zrobię znowu sto pięćdziesiąt tysięcy... A, zwiększony atak! No dobra, a mogę dać trzydzieści tysięcy. Znowu zwiększony atak. O! Czyli ja mogę mu w ten sposób zwiększać jego statystyki jeszcze? Bo jakby ja ich nie widzę, tych statystyk na bieżąco, ale dobra, zróbmy teraz tak. Umiejętność, znowu trzydzieści tysięcy, może dajmy dwadzieścia tysięcy. Massively, a, masywnie zwiększony, szyb, zwiększona szybkość ataku, dobra. Yy, dziesięć tysięcy? Też! Okej. A za pięć tysięcy też się ulepszysz? pięć tysięcy. Trochę, a, czyli chyba w zależności ile dam. A jak dam pięćdziesiąt tysięcy? Massively. O kurde. No dobra, to musimy, musimy uzbierać trochę pieniędzy. Skoro jest massively. Pytanie, przy którym momencie jest massively? Czy przy dwudziestu tysiącach jest massively? Massively jest przy, przy dwudziestu. Przy dziesięciu tysiącach? Greatly, czyli nie. A może piętnaście to jest ten increased po prostu. Okej, czyli dwadzieścia tysięcy jakoś musimy dać. Aha, bo ja nie miałem tyle. Dobra, to muszę poczekać. <laughs> Muszę mieć tyle, żeby móc tyle wydać oczywiście. Ojeju, co tu się dzieje? <laughs> On tyle tych balonów chyba teraz tworzy, tak? Nie jestem pewien. Czy on aż tyle tych balonów tworzy? Tworzy je grupkami. No dobra, niech będzie. E, dajemy mu piętnaście tysięcy. Increased, okej. Czyli dwadzieścia tysięcy musimy mu dać. Jest massively. I za każdym razem dwadzieścia tysięcy i zwiększa, i zwiększa, i zwiększa, i zwiększa. Czyli tak naprawdę jesteśmy w stanie... Czyli to jest małpka, która niby ma swoje ulepszenia, ale mimo tego jesteśmy w stanie jeszcze ją ulepszać po maksymalnym ulepszeniu. Tak teraz w ogóle szybko generuję te, te balony, że gra nie ogarnia. <laughs> Piękne! Piękne, naprawdę. Bad poleciał bardzo, bardzo szybko. I teraz mógłbym ją tak upgrade'ować z tego, co rozumiem, w nieskończoność. Za dwadzieścia tysięcy. Szkoda, że nie ma takiego mechanizmu yy, jakby tego yy, randomowości tutaj, bo jakby ja za każdym razem zrobię i będzie, że massively chyba. Nie, increased. Aha! Czyli ja muszę rzeczywiście dać massively. A nie, czyli randomowo jest. Raz jest tak, raz jest tak. Ale musi przekroczyć jakąś wartość. Aha, czyli może na przykład jak daję dwadzieścia tysięcy, to mam na przykład siedemdziesiąt procent szans na powodzenie, bo tak to teraz wygląda, jakby tak było. Greatly. Już widzicie, już nie jest massive. Już widzicie, już nie jest massively, tylko greatly. Greatly. No, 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 no. Teraz coraz więcej. No.
Myślę, że tutaj ciężko byłoby, żeby coś tutaj się zadziało więcej. W sensie, żeby on nie był w stanie czegoś zrobić. Leci to szybko, bardzo szybko. pięćdziesiąt tysięcy. Nie, nie widziałem nawet ile. Yy, czterdzieści tysięcy może być. Massively, znowu massively. No, tworzy tego dużo, nawet nie jest w stanie się pojawiać na bieżąco. Plus jeszcze jesteśmy w stanie wciągać je za dodatkową gotówkę, co jest też bardzo, bardzo przyjemne. No, na pewno lepiej sobie poradził niż ostatni doktorek. Jest w stanie bardzo dużo zrobić. Wydaje mi się tylko, że przez to ile, ile tych balonów spawnuje przez te swoje wybuchy, to one lecą takimi dużymi paczkami, że no, że nie jest w stanie grawy robić znowu. Proszę bardzo. Pyk. Szkoda, że nie możemy statystyk właśnie zobaczyć, jaka jest obecna jego prędkość. To byłoby bardzo ciekawe. Dobra, spróbujmy to przyspieszyć na razy pięćdziesiąt. Czy jesteśmy, czy on jest w stanie w ogóle się wysypać na którejś rundzie? Lecą dwa bady. Nie, nie jest w stanie się wysypać. Czy jest w stanie się wysypać na jakiejś rundzie, gdzie leci na przykład, gdzie będzie bardzo dużo ceramicznych? To jest moje pytanie. Możemy go oczywiście dalej upgrade'ować. Za pięćdziesiąt tysięcy, za kolejne pięćdziesiąt tysięcy. Okej. Nie wiem, czy, czy nawet tak szybko przelatuje, że nie jestem w stanie stwierdzić. Kolejne pięćdziesiąt tysięcy i kolejne pięćdziesiąt tysięcy. pięćdziesiąt tysięcy. Nie wiem, czy tak załapię nawet, chyba nie. pięćdziesiąt tysięcy. Ja czasami nie zdążę wpisać i już jest tego, już mam, yy, już mam dwa razy tyle znowu. Gro, musisz ogarniać, gro, ogarnij. Dobra, chwila, musimy zmniejszyć, musimy zmniejszyć, bo za dużo rzeczy się dzieje na ekranie. pięćdziesiąt tysięcy, dobra, jest okej. dwadzieścia milionów! No, muszę przyznać, że całkiem nieźle. sto trzydzieści dziewięć runda. Bardzo dużo ceramicznych, bardzo dużo, ale przez to, że on robi te wybuchy i one lecą dalej, te ceramiczne, ulepszony... Wow. Ulepszony bad. Pyk, nie ma go. Nie ma go, do widzenia. No, muszę przyznać tak. Nie wiem, czy to jest zasługa tego mojego ulepszania za te pieniądze cały czas. Czy aż tak mocno mu zwiększam ten attack speed, że on jest w stanie rozwalić to wszystko w moment. Ale muszę przyznać, że robi wrażenie. Leci bad i po prostu jest rozwalany w moment. Jeszcze nawet jeśli wybuchy nie są w stanie dobić tego, bo widać, że te ceramiczne tu szybciej są w stanie lecieć niż on jest w stanie, w stanie zadawać im obrażenia, to te balony wszystkie blokują tutaj. Wow. Wow. To na, śmieszna ta małpka, muszę przyznać. Bardzo śmieszna ta małpka. W sensie, bardzo mi się podoba tematycznie, bo jakby ja nie siedzę w tym. Jeśli ktoś siedzi w balonach od dawna, jakby tam, nie wiem, od poprzednich części, tak dalej, ja bardzo chętnie się dowiem. Bo wiadomo, jak są małpki na przykład właśnie w pojazdach, czy gdzieś, tu wszędzie są małpki, tak? Yy, Bananową farmę, rozumiem banan, bo małpa i tak dalej. Rozumiem małpia wioska, może tam być. Na przykład nie rozumiem fabryki kolców, bo ona nie jest związana w żaden sposób z y, małpami, tak? W sensie nie jest tu małpa jakoś tam powiedzmy narysowana czy zrobiona. Tak samo działo gwoździowe i tak samo działo bombowe. Są trzy wieżyczki, których nie rozumiem, bo nie są stricte małpami. A na przykład taki Grim Reaper mógłby być małpą kościotrupem. Więc przynajmniej po części byłby jakoś związany z małpami. A te działa i tak dalej, nie wiem, może we wcześniejszych częściach na przykład na dziale siedział, siedziała jakaś inna małpka, to po prostu zrobili inny design. Nie mam, szczerze mówiąc, pojęcia, jak oni to wymyślili. Zróbmy sto pięćdziesiąt tysięcy. Yy. Massively increased speed attack. Więc yy, wydaje mi się, że greatly. Wydaje mi się, że ta małpka nie jest za szybko do pokonania. Tym bardziej, że jesteśmy na sto pięćdziesiątej piątej rundzie i moglibyśmy pewnie tak jeszcze klepać przez bardzo, bardzo, bardzo długi okres czasu. Ale samo to, że jest jedna, jedyna, zbufowana i tak dalej, daje mi bardzo, bardzo dużo. Szkoda, też yy, tak po czasie, żałuję, że nie ma wokół, wokół niej okręgów, które yy, na przykład pokazują nam, że mamy od zielonego na przykład do czerwonego, w międzyczasie jest żółty i widać, że ten okrąg z każdymi wydanymi pieniędzmi się powiększa aż do tego maksymalnego zasięgu tutaj, bo to byłoby naprawdę kozackie, jeśli chodzi o to. Dam pięćdziesiąt tysięcy, no ale tu się nic, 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 nic z tym nie zmienia. Jeszcze tak mówię dla pewności, ale nie no, wyglądowo się tu nic nie zmienia. Więc myślę bardzo ciężko, żeby tutaj coś się zadziało. Również te balony, które on tworzy, yy, mają bardzo dużo zdrowia. Przede wszystkim bardzo mi się podoba w tej małpce to, że ma swoje customowe, powiedzmy, umiejętności, czyli te wybuchy. Po drugie, pojawiają się te duszki, które są normalnie tutaj. Do tego spawnuje te balony, ma ten, ten okrąg cały, czyli ten buff, gdzie możemy go jeszcze przyspieszać, ulepszać mu ten attack speed. Naprawdę bardzo fajny pomysł, fajna idea, chciałbym zobaczyć więcej takich modów i oczywiście będę starał się takie oczywiście na kanale ogrywać. A póki co dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za oglądanie, za oglądanie. <laughs> Dziękuję wam bardzo ślicznie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Jeśli chcecie kupić grę, to oczywiście link jest do Eneby w opisie. A więc trzymajcie się ciepło, no i cześć!